A tak z ciekawości, po ile minut wam odcinki wyszły?
Ja jeszcze nie miałem czasu do tego usiąść.
Ja wiem do tego.
Ja jeszcze to zedytowałem.
A, ja już edytowałem.
Ale ja, ja mam za czterdzieści dni wesele, wyobraź sobie, ile trzeba rzeczy ogarnąć przed tym.
W D. Co więcej?
Ja to, to mam od roku kupione.
LAN party w E cztery.
Rozumiem, że z okazji wesela będzie jakiś, jakiś stream specjalny z Europki, tak?
Tak, tak, oczywiście. Nie pójdę na wesele. Albo sko- wyjdę o dziewiętnastej, żeby na streama zdążyć.
No dokładnie, po co?
Z, z wujkami na weselu, tylko lapka tam weź.
Mhm. No jak w garniturze usiądziesz w tej swojej czapeczce.
C- cały czerwony. Dobra, tak sobie teraz patrzę, e, co ci tam napisałem. A więc tak, musisz lecieć w Bregenz.
Mhm.
Bregenz to jest to na lewo od Tyrolu, e, nad Szwajcarią, to zielone.
No wiem, widzę.
Musisz to sklejmować.
Widzę, widzę.
Musisz sam pierdzielnąć ten sojusz, co oni tam mają.
Mhm.
Jeżeli uda ci się szybko sklejmować, to może ci...
Wiesz, ja, ja ich mogę też, ja to Bre-, ale ja to Bregenz mogę zwasalizować dyplomatycznie.
Nie rób tego, bo musisz zerwać, e, musisz zerwać z Sabaudii sojusz z Francją. W ten sposób day one ja się wbijam w Sabaudię i, e, i cisnę Sabaudię, Neapol, Aragon i pewnie jeszcze coś się znajdzie. Nie, chyba nic się nie znajdzie. Ale cisnę te dwie rzeczy, e, te, te, te trzy państwa i wtedy e, postaram się Aragonowi zerwać sojusz z Francją. A właśnie, nie dogadaliśmy, do którego roku dokładnie trzyma, nie prowadzimy wojen.
Chyba dwudziesty, trzydziesty. Tak czy jak jeszcze mamy dwadzieścia trzydzieści lat. On wasalizował Krym.
To już dawno, przecież tym Krymem karmił, e, no ten Krym karmił e, Litwą.
Mua. Dammit. Fajnie byłoby, jakbym nagle dostał inheritance w Węgrzech. Boże, jak ja bym nagle te odziedziczył Węgry po prostu. O matko. Jakie to byłoby dobre. Jaka jest szansa? Ile jest procent?
Nie mam pojęcia, to musisz do Lookasa z takimi statystykami lecieć. Ja się przed chwilą dowiedziałem, że jest taka strona jak Skandenberg.
Ja też.
I że są jakieś tam różne statystyki na Army Tradition. Tak, robisz tego claima?
Robię, robię. Robi się Spy Network. Hmm. Skasowałem dyplomatyczną ideę, bo i tak nigdy jej nie wymaksuję.
<laughs>
<laughs> ale, ale mogę myśleć, czy nie wziąć militarne jakieś na nich miejsce.
To zależy, znaczy najlepiej teraz jest zrobić po prostu coś, co jesteś ahead of time. Nawet ekonomiczne mogłyby się opłacić, żeby po prostu...
No, mili-, militarne jestem. Znaczy ja na militarnych jestem teraz ten, a ekonomiczną już no mam, bo mam, dokładnie mam ekonomiczne i teraz muszę wziąć drugie, nie mogę wziąć drugiej administracyjnej.
A, dokładnie, no to w takim razie... Quality chyba do ekonomicznych najlepiej. Bo quality masz e, z ekonomicznymi jakiś boost dobry, pamiętam, chyba dyscypliny.
Ja teraz trochę, trochę, ja trochę żałuję teraz tych defensive ideas, chociaż morale może się przydać i tak będę chciał ich na, na defensywę wziąć.
Mm, tak, to jest wina.
A i spróbuj z tym Bregensem zrobić jak najszybciej tą wojnę, bo obecnie prowadzą jakąś wojnę i możliwe, że jacyś sojusznicy się nie dołączą.
Zawiązuję sojusz z Aragonem. Bo oni mają z nim sojusz, nie?
No, okej.
No to ja też zawiązuję.
Okej.
<laughs> No nie będą, kurwa!
Ale wiesz co? Bo ja nie wiem jak wtedy, bo ja myślałem, że mógłby, byłbyś w stanie podesłać Condottieri do wojny z Sabaudią, ale chyba będziesz w stanie podesłać. Bo po prostu nie wiem, czy ja pierdzielę ten Aragon i Neapol na raz, bo przyznam, podglądałem sobie inne państwa na, na save'ie pomiędzy grami. I Aragon ma chyba z dwadzieścia tysięcy wojska, parę, ale ma limit do czterdziestu chyba. Plus ma jeszcze Neapol. I jeszcze Sabaudia do tego. A tak jak coś, to my musimy rozdawać karty, bo ja nie widzę opcji, żeby nagle prawosławie walczyło z protestantyzmem, jeżeli nam nie wpierdzielą po drodze. Tak na serio musisz się przygotować na to, jak już ten dwudziesty, trzydziesty rok wskoczy, to będziemy po prostu napierdzielać się na lewo i prawo i tak latać.
No. Czy oni nie ścisną, to od razu się na to nastaw, że nie wygramy tego.
No tak, ja też tak czuję. Tak wpierdzieliliśmy. Jeszcze jakby, nie wiem, to była Dania powiedzmy i coś jeszcze na jakiś, jakimś zadupiu, gdzie może się nieźle rozwijać. To jeszcze okej.
Jakbym miał pięćset goldów, to bym obrońcą wiary katolickiej. A wtedy, a wtedy nic by nie zaatakowali.
No, ale tylko przez jakiś czas.
Francja wzięła sobie prowincję w Portugalii.
Bo, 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 no też zauważyłem, bo wiesz, bo jak później, dajmy na to za te dwadzieścia trzydzieści lat, wypowiedzą wojnę jakiemuś gówienkowi, to będziesz musiał się dołączyć do obrony. Tak samo Bizancjum.
Dobra, i manewr polega na tym, że ja cię, ciebie nie wołam do tej wojny, tak?
Nie, nie wolno. Musisz to wszystko sam ugrać i najważniejsze jest to, żeby Savoy zerwać sojusz z Francją. Jak to zrobisz, i najlepiej tylko to, od Savoy nic więcej nie brać, ponieważ musisz mieć trusa jak najkrótszego, żeby móc ewentualnie dołączyć się jeszcze do wojny mojej.
Mhm.
Wtedy trusa będziesz miał sześć lat. Nie wiem, czy będziesz mógł się wtedy dołączyć jako gracz, a spóźniony, ale ewentualnie Condottieri mi podeślesz. A wiedziałeś o takim pewnym easter eggu w Europce, że masz, no teraz Bizancjum leży, ale wcześniej leżała u Osmanów, taka prowincja Saruchan. I jak e, wyzwoli się państwo Saruchan, które jest na tej prowincji, to Aragon dostaje claima e, na Saruchan, że trzeba go zniszczyć i tak dalej, ponieważ jest to jego tam prawowite następstwo. A później dostaje claima na Gonder, które jest stolicą Etiopii, e, że po prostu powinien tam władać. No i jest to nawiązanie do Władcy Pierścieni.
<laughs> No nie wierzę w to.
Co?
Ten Bregenz odkrył mojego dyplomatę.
O nie, no Jezu.
I, a tylko, a ja dopiero od trzydziestu mogę fabrykować claimy.
Ja pierdzielę, no.
A było dwadzieścia pięć.
<gasps> Nie mów! Nie mów! Kuźwa! Wiesz, co się dzieje? Czekaj, czy, czy nikt nas nie podsłuchuje? Nikt nas nie podsłuchuje, okej. Eee... Sabaudia gwarantuje niepodległość Saluzzo. I to jest, kuźwa, też ciekawa opcja, bo mogę tej Sabaudii spróbować osobno wpierdzielić ewentualnie.
To dawaj.
Bez ciebie, tylko nie wiem, czy mam claima, bo nie mogę teraz kliknąć, bo mi wyskoczyło, że czekam, aż gracze joinują. O, Radio Res przychodzi, o kuźwa, spóźniony kolega. Tylko sobie się zastanawiam, czy jest warto, no, czy ten, bo szybciej zerwę ten sojusz z Aragonem, i, czyli z Francją. Ale nie, no kurczę, no nie będzie warto, no bo jak zawołam Sabaudię, no nie, nie ma opcji. Bo dołączy się Sabaudia, ale nie dołączy się Aragon, a mi na Aragonie zależało. O, czyli co może zrobić papież w sytuacji, jak jest znajdowany heretyk? No oczywiście spalić go. Jego książki. Kurczę, mam nadzieję, że Zlewikk nie zauważy tego, że będę się ewentualnie bić z Aragonem. Ponieważ on ma claimy pełne na Neapol. I to czuję, że może to wykorzystać tylko jak będę kończyć wojnę z Aragonem. Kurde, ile i gdzie może mieć flotę Wenecja? To jest bardzo istotne. dwadzieścia okrętów mają w stolicy. Myślę, czy Wenecji teraz nie zaatakowali w międzyczasie. trzynaście galer. Ja mam jedenaście. Fucking. O nie, Milan zjadł całą Genuę. O nie, ona miała być moja. Genua jeszcze istnieje?
Jak z tym...
Jeszcze istnieje, wypierdzieliła tam na, na, za, na wschód do Azji.
A jak z tym Saluzzo?
No, mówię ci, że nie ma opcji, ponieważ e, zależy mi na walce z Aragonem, a nie na samym Savoy. Chodzi mi po prostu o to, że jak ty zerwiesz sojusz z e, Savoy z e, Francją, to ja się wziąłem w nich od razu, żeby walczyć z Aragonem. Żeby Aragonowi zerwać sojusz z Francją.
Dlaczego nie mam casus belli na heretyków? Papieżu! Papieżu, gdzie jest jakieś zebranie, które powie, że to trzeba wy-, wytępić?
No, no kurde, je, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. Musi być to zebranie w Trencie, czy gdzie tam było. A jak myślisz, jeżeli dotrwamy do wojny lig, to oni pójdą przeciwko nam, co nie?
No zapewne.
I, i, jedni i drudzy.
Supportowałem buntowników w Bizancjum.
Ile tam wysłałeś hajsu?
osiemdziesiąt dukatów.
O kurde, ciebie było stać, a na kardynała ciebie nie stać?
Nope.
No mądre, no.
Ja ci nie zasponsoruję, już dwieście kosztuje.
A, a właśnie, a co za sojusz Austrii i Aragonu?
A co za sojusz Francji Aragonu?
No bo Francja zdobywa go...
A co to, a co to za Austria blokująca ekspansję w Polsce?
A co to za jakieś heretyckie wyznania?
To jest od morza do morza.
Ja widzę jedną religię protestancką.
Bo to tak blokuje nam zdobycie P U, no. W teorii. Tylko...
Ale Aragonu tam nie było, jak robił sojusz.
Oczywiście, że był.
Jak brał sojusz, to nie było granicy z Aragonem wtedy.
Granica od tysiąc czterysta czterdziestego czwartego się nie zmieniła.
Ja nie wiem, co to jest Aragon, stary. Ja nie, nie wiem, o co chodzi. Nie oglądałem Władcy, nie oglądałem Władcy Pierścieni.
Okej.
To wszystko przez tą Burgundię, że tam spadły te unie personalne ze mną.
To trzeba było nie ingerować w Burgundię.
Ale oni sami się oddali. No dobra, po wojnie, ale sami.
Trzeba było się nie zgadzać.
Ale tak ładnie prosili.
No, to zanim nas rozłączyło, to chciałem powiedzieć, że będę za chwilę miał claima w Bregenz.
O kurde. To może jednak odpuszczę tą Wenecję.
No.
Bo chyba się bym nie wyrobił. Wenecja, Prowansja i coś tam jeszcze. Memmingen. Memmingen najgorsze. Ale sobie zwiększam teraz limit wojska, więc powinienem... E, powinienem mieć może nawet po czterdzieści tysięcy z wojnie z Aragonem.
Będę walczył z Szwajcarią, Württembergiem, Milanem, Sabaudią i Mulhousem. Trochę tego jest.
O, a propos Wenecji, Milan mnie wezwał do wojny z Wenecją, iks de. Dacie sobie radę, Milan? No tak średnio bym powiedział. W ogóle w Bregenz jest w wojnie po mojej stronie. Bo Milan wezwał do wojny z Wenecją. Może sobie zajmę prowincję. Bregenz poszedł w ogóle oblegać Treviso, iks de.
Właśnie widzę, co tu się dzieje. Milan ma ogromne siły. Ogromne. Zestackwipe'ował mi armię w Wiedniu.
Co?
No.
Kurwa.
Pobiegł tam i stackwipe'a walnął.
Ale Czechy dzielnie im stolicę oblegają.
Ten Milan jest O P. On właśnie się wbił w moje... Mam przewagę dziesięć tysięcy żołnierzy, on niszczy. Niszczy po prostu moją Bohemię.
O kurde. Jak coś, nie bój się ostrzeliwać tych.
On ma dziewiątą.
Nie... Co? To ty jaką masz? Ósmą.
Ósmą.
A, ja też mam dziewiątą. A ty przeszedłeś na nową tą instytucję, osiągnąłeś, czy nie? Renesans.
Kolonia, kolonia, kolonializm.
Nie, renesans. Kolonializm to, to zaraz będziemy się strać o to.
Renesans to mam.
A kolonializm to sobie...
No ale dziewiąta jest, dziewiąta jest ahead of time dwa lata.
Fr... O kurde, ten Lookas sobie zboost... Nie, znajomy zboostował sobie kolonializm w Paryżu, żeby... E, zde zdewołał ogólnie. Co? Jakie National Unrest plus sześć? Co? Great Peasant War, o ja pierdzielę. To będzie ten. To też pewnie dostałeś plus sześć do un unrestu.
Tak, bo trzeba, skrasz- trzeba zmiażdżyć tych, tych Wistfrizi.
Trzeba zabić, kurwa, tych ludzi.
Milan się wbija we mnie. Znowu.
Wycofał się.
Gdybym, gdybym nie wysłał tego wsparcia, to oni by się nie wycofali. Oni by masakrowali jak...
Wiesz co, na, na twoim miejscu bym już spisywał Szwajcarię. Masz ich stolicę, by się zgodzili, weź trochę pieniędzy.
Wiem, oni, wiem, że oni by się zgodzili, tylko ja nie chcę.
No jak uważasz, no ale wiesz, im później ten Aragon będzie...
Ja chcę, żeby oni stworzyli kraj. Ja chcę ich rozdzielić. Więcej krajów w chrę, więcej zabawy. O, bo oni mogą utworzyć kraj o nazwie Trzy Ligi. Tak się nazywa.
Oni go nie podbili w ogóle, bo on chyba istnieje normalnie, trzy ligi.
Nie wiem, ale wiem, że mogą go uwolnić. Jeżeli upadnę im ten fort, to ich to uwolnię. A Milan chyba stracił armię.
Znaczy nie, ma piętnaście tysięcy i idą na Węgry w Milanie.
Więc mu powodzenia życzę. Będziesz mógł go zaatakować zaraz po tym, jak go... Tę Parmę, nie? Będziesz mógł zaatakować zaraz po tym, jak ją uwolnię.
Okej, no to mogę sobie Build Spy networkować na nich. Ale mówię, ja bym chciał od razu Savoy, bo Parma to jest dla mnie agresywna. Ale nie wiem, co, co, jak oni zrobią pokój z Wenecją. Ponieważ Wenecja, no, jest w stanie wojny z nimi i mam dwa claimy e, na nich i akurat tę prowincję zajmuję. O kurde, patrz co mi Milan dał. O ja pierdzielę.
Milan dodał w ogóle nowe prowincje. Bergamo? Co?
Da...
To ja tu Milan cisnę, a ten... A ten mi prowincję dał.
Ale dał mi, We dał mi Weronę i Treviso w ogóle.
Biedny Milan.
Od Wenecji i dzięki temu zeklipsowałem ich na, z, z rywala, więc zarąbiście. Tam Czechy dzielnie się biją, spowalniają ich. I to oblężenie idzie. O, Francuz mi matkę zwyzywał, o kurde. Poważnie.
Nie ogarnęli, co robimy.
Nie, nie o to chodzi, po prostu wziąłem go na rywala. Dobra, zerwał, zerwał ten sojusz z Savoy. No musieli ogarnąć, co robimy.
O nie!
Co nie?
Mój następca tronu umarł.
O nie.
O.
O nie.
Ja, mój król ma sześćdziesiąt sześć lat.
Jak jesteś w stanie wojny, to nie będzie tragedii. W sumie ci powiem, że możesz nawet kończyć tą wojnę, gdzieś miał ochotę, w zależności co chcesz z tym Milanem zrobić. Bo ja za sekundkę lecę właśnie sobie na Neapol, znaczy na Aragon.
Za rok mamy koniec trusa z Polską. Musimy to wykorzystać bardzo szybko.
<laughs> To, to co z Polski zostało, trzeba wykorzystać. Znaczy no wiesz, ja się nie dołączę, dla mnie nie ma opcji, dopóki tej Sabaudii nie pokonam.
Ja ci te Sabaudy mogę zmiażdżyć.
A w sumie jak chcesz. No to wyłącz w takim razie Milan i tak dalej, Sabaudię możesz przytrzymać. E, ale ja główną walkę z Aragonem tu toczę przecież. A pójdę się spytać, co, co on ich tak męczy tutaj.
Yeah.
What's up, what's going on?
Yeah. Lookas got disconnected.
Aha.
To waliło chyba.
Lookasa wywaliło.
Albo cheaty.
Albo tak, albo modyfikowali save'a w międzyczasie. On tam wszedł w tego save'a, odpalił w notatniku i pozmieniał tam sobie hajs i tak dalej. Przepłynąłem flotą z jednego portu do drugiego. czterdzieści okrętów aragońskich ruszyło nagle w, tego, w tym momencie na krucjatę na mnie. Zerwali już sojusz z nimi. Zerwali już, Francuzi, Francuzi zerwali sojusz z Aragonem.
Ale po Wielkie Księstwo Leonu tworzą. Będziemy zaraz mieli wojnę z Moskwą. Nie wiem, czy mnie usłyszałeś wyraźnie, ale powtórzę, będziemy mieli z...
Słyszałem, ale dlaczego?
Bo jak ja zrobię Restoration Union, a on walczy obecnie z Litwą.
A to na Litwę też miał Unię?
Tak.
O kurde. O, Francja chyba poszła, uznała, że chrzanić e, byłego sojusznika i poszła na Sabaudię. O kurde, klepie siły Neapolu oraz tego. Aragonu na morzu, ja pierdzielę. Bez straty okrętu. O kurde. No, bez straty ani jednego, jeszcze dwa transportowe dostałem. I mogę sobie przez cieśninę w końcu przejść, no ja pierdzielę.
Oni są zbyt pewni siebie. I się nie dziwię, wiesz, że oni mają yy, te Norwegię i Finlandię jako...
To...
Znaczy już teraz Finlandia to mało, ale Norwegię mają jako wasala.
Ja pierdzielę, serio?
Tak, oni idą od góry, oni tak otaczają nas.
Kuźwa no. Mam nadzieję, że lecą tym wężykiem do Anglii czy coś. To jak myślisz, ile jeszcze nagramy tych odcinków? Dwa, może trzy? Zanim znikniemy z mapy?
No. Nie wiem, nie wiem. Wiem, że mógłbym już pisać z Polską, ale wydaje mi się, że chyba trzeba coś tam w tej wojnie dać takiego konkretnego. Na przykład... Nie chciałbyś Albanii?
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę tam wbijać. Tutaj o Neapol teraz walczę jak porąbany, a... Bo zatem nie chcę im łatwych wargoli dawać. Bo wiesz, bo jak będę miał coś takiego wysuniętego, chamsko, to mi się to, to, to odbije tak na serio. Restoration of Union, Litwę też masz?
Oczywiście.
Też masz. Ile relacji?
Za dużo, za dużo.
Gdzie? Jaka dyplomatyczna idea?
<laughs> Trzeba się tym zająć. Plus dodatkowo, no musimy coś zrobić z tym... Jak to się nazywa?
No.
Dokładnie tak.
No tymi pisantami, co tam mi coś tam było. I Unrest się taki załączył.
A, no, no to będzie ten, e, to wydarzenie w cesarstwie. I wtedy będziesz mógł właśnie tych Pizantów, e, będzie wybór w cesarstwie właśnie. I wtedy dopiero będziesz mógł wybrać, czy chcesz zgadasz się na Pizantów, czy ich po prostu rozpierdzielić. Z reguły się ich rozpierdziela. I są rozpierdzieleni wtedy. Czy możesz rozpierdzielić?
Skończyłeś wszystkie wojny?
No, w końcu War Exhaustion mi spada, a co, masz jakieś plany?
Idziemy crush the peasantry.
Okej.
East Frisia nie będzie nam pluła w twarz.
Kurczę, ja chciałem sobie trade, trade nody, te trade porty zupgrade'ować. I nie mogę, bo jestem znowu w stanie wojny. O, Council of Trent będzie. Invitation all Catholics. Kurde, ale ja nie jestem tym. Ajdź, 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 bo Aragon mnie nie lubi. Ej, zaryzykować? Tak, Aragon jest...
Wprowadzam kontrreformację. Właśnie nie wiem, czy warto.
Ej, dziwne, Aragon poszedł w Conciliatory, czyli w to, że... E, czyli żeby być e, dobrym dla protestantów, a zboostowali Harsha, czyli zboostowali e, ten nawracanie przeciwko heretykom. Jakim cudem ja mam claimy naokoło Parmy, ale samej Parmy już nie? Jest, poszli przeciwko heretykom, zajebiście. War score versus other religions, manpower in True Faith provinces, institution spread in True Faith provinces, to mi się podoba.
Myślisz, żeby wprowadzić kontrreformację, czy nie?
Ja już prowadziłem. Ale, ale, ale ty...
Ale to technology cost.
Tak, ale ja mam tych protestantów w kraju i mam Centrum Reformacji, więc ja wprowadziłem u siebie. Ty, u, u ciebie to jak uważasz?
Hmm, u mnie to nie ma.
No ja pierdzielę, wiesz co? We Francji wybuchli buntownicy ten... E, Provincial Separatist i kuźwa weszli do mnie do Awignonu. A ja nie mam jak doj dojść tam teraz, bo cieli Awinion kompletnie, więc mój Awinion ostatecznie przejdzie do, e, do tego. Do Prowansji, zarąbiście.
Po, poproś Francję o prawo przemarszu.
Jesteśmy obydwoje na rywala, no chyba nie ma takiej opcji. Ja po prostu liczyłem, że kurde, z kim my walczymy? A, East Friesland! Ja poszedłem na Friesland się napierdzielać, patrzę, że nie mogę. O cholerę chodzi. Jak tylko skończysz tą wojnę, to zaatakuję Parmę, bo wcześniej nie mogę.
Czemu?
A ponieważ e, jestem, wo woda jest w cesarstwie, a ty jesteś w wojnie i my jesteśmy razem w wojnie i nie można tak zaatakować.
To skoro już walczymy, mówisz, chciałeś walczyć z Frieslandem, chodźmy go zmiażdżyć.
Ja pierdzielę, no.
Musimy zmiażdżyć Peasantry. Na, ży...
Byłem tam przed chwilą.
Ale byś dostał czarną flagę.